Czekam. Podasz mi kawę. Dziewczyny, kawę? Tak, ja też. Przynieś trzy kawy. Bez cukru, jak zwykle. Tak. Pani kawa, wiesz co? Muszę iść na zakupy. Na razie. Co z tobą, maluchu? Jest rozpalony. Nie wiem, co się dzieje. Nagle dostał gorączki. Spokojnie. Trzeba mu zmierzyć temperaturę. Daj termometr. Nie mam. Poważnie? Zapomniałam kupić. Trzeba zadzwonić po lekarza. Spokojnie. Wyleczymy cię. Tatoś pomoże. Zabierze cię do szpitala. Nie przejmuj się. Dostaniesz lekarstwo i wyzdrowiejesz. Naprawdę uważasz, że Patricio nie chce dać ci rozwodu? Wciąż wymyśla jakieś wymówki. Nie odbiera telefonów. Może nie chce się rozwieść? Dziwnie się zachowuje. Pato... Mogę tak go nazywać? Pato jest dziwny Musi mieć swoje powody Powinnaś z nim porozmawiać Wie, że go nie kocham W końcu podpiszę Ale muszę mu dać trochę czasu Poczekaj, co ci jest? Coś mi wpadło do oka Pokaż Masz tam coś? Pomogę. Okropność. Już. Ja to zrobię. Lepiej, już nic nie ma. Wypiorę chusteczkę. Nie trzeba. Proszę, oddaj, daj. Jestem zła, bo powiedziałeś o nas z Santiago. W łóżku nie wyglądałaś na wkurzoną. Zmusiłeś mnie. Nie znoszę szantażystów. Wcześniej nie narzekałaś. Musiałem być szczery z Santiago, bo Donato widział jak się całowaliśmy. Mam cię dość. Dobrze, odejdę. Ale Santi dowie się o nas. Zastanów się nad odpowiedzią. To twoja chusteczka? Tak, moja. Znam swoje rzeczy. A co to jest? Moja prywatna chusteczka ze śladem po szmice. Nie powiesz mu o nas. Dlaczego? Opowiem mu, jak go zdradziłaś z jego najlepszym przyjacielem. Co takiego? Rozmawiamy. Jesteś podła. Uszczaj. Przysięgam, że nie wiem, co to jest. Nie używam takiej szminki. To nie mój kolor. To poważna sprawa. Wiem, znalazłem chusteczkę w fartuchu. Nosi ślady szminki. Wiem. To żart. Zrobiłeś go celowo, żebym się przyznał. Nic z tego. Nie wymyślaj. Próbujesz zmienić temat. Zdradziłeś mnie. Nie byłem z żadną kobietą, nawet z tą, którą kocham. Jasne. Może wytarłeś usta swojej pacjentce, żeby wstrzyknąć jej kolagen? Jestem niewinny. Pewnie. Już ja cię znam. Nie do wiary. Hortensia, zatrzymaj ją. Z drogi. Nie mogę. Jaki piękny dzień. Witam, panie. Zaraz przyjdę. Poczekaj. Zachowujmy się jak dorośli. Jesteś niepoprawnym kobieciarzem. Do tego niedojrzałym. Daj spokój. Niekompetentnym. Właśnie. Idiotą. Cicho. Super idiotą. Następna klientka. To znaczy pacjentka. Zapraszam. Ale wysoka. Dość, bo zapomnę, że jest pani starsza. Puszczaj. Sama to załatwię. Od początku wiedziałam, jaka z ciebie hipokrytka. Z powodu zdrady? On mi zrobił to samo. Oko za oko. Nie zamierzam milczeć. Pójdziesz ze mną do Gregorii i wszystko jej wyjaśnisz. Musisz mnie poprosić. Słucham. Jeśli nie poprosisz, nie pójdę. Dobrze. Proszę. Jesteś kochany. Chodźmy. Powiem twojej kochance, że żartowałam. Nie mów tak o niej. A co? Jest już narzeczoną? Chodź. Co powiedział lekarz? Gorączka minęła. To dobrze. My właśnie wychodzimy. Wiesz co? Na razie Twój tata chce się pogodzić z narzeczoną. Niedługo wrócimy. Pa. Mówili o mojej mamie? Chyba tak. Nie rozumiem ich. Dlaczego nas tu przywiozłeś? Jak to? Tęskniłem za nim. Jasne. Ale dziecko mieszka ze mną. Zostańcie. Przyjaźnimy się, a ja Cię zapraszam. Nic z tego. Nie lubię gościnnych pokojów. Wolę spać w głównej sypialni. Zapamiętaj to sobie. To jak? A potem wyszła. A ja na to poczekaj, wszystko wyjaśnię. No i co? Zrozumiałeś się? Nie. Powiem wyraźniej. Moja narzeczona była u mnie i znalazła chusteczkę ze śladami szminki w moim fartuchu. To nic złego? Tak. tak. Powiedziałem jej wszystko. Przyznałem, że to moja chusteczka. Zachowałem się jak torreador. Jeśli chcę, przyznam się... Chociaż nie mam nic na sumieniu. Uwierzy mi? Nie. Tak. Jeśli wyjaśnię Candy jak było, powinna być wyrozumiała. Mam rację? Nie. Tak. Dajcie mi szansę. Można na chwilkę? Przepraszam.